Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Mass Effect. Słuchajcie, dzisiaj zaczniemy, słuchajcie, od tego, że pójdziemy tą ścieżką, którą wyznaczyli nam ci starsi. Ja oczywiście w międzyczasie tak zebrałem tutaj te głupoty wszystkie, co tu pozostały, tam dla Turian, te ich części, te ich arki i tak dalej. Musimy przejść z tej strony, raz tu już szedłem, bo przemieszczałem się tędy raz, jak robiłem misję. Właśnie, jaką, Ignacy? Jak przemieszczałem się w stronę... A, tutaj były jakieś tam krzaki do zebrania i inne głupoty. Co tutaj wskazujesz? Okej. Adaptacyjne urządzenie rdzeniowe porzucone. Strasznie dużo dostajemy tej technologii teraz, bo mamy ten perk wynikający z, że zbieramy więcej wszystkich danych badawczych, więc myślę, że już wkrótce problem badań nie będzie problemem, żeby powiedzieć to jasno. Tędy nie doskoczysz, zapomniałem, trzeba iść tędy. Znaczy można było tam tędy wejść, tam był jakiś rodzaj schodów. Znaczy, dobra, zaraz zobaczycie. Tędy wbijamy. A, dawaj tędy. Hop. I jesteśmy na miejscu. Dobra. Czyli wchodzimy, słuchajcie, do krypty. Nie inaczej.
Pathfinder, we are approaching the location provided by Esmus.
Dobra.
Stay sharp, everybody. There's supposed to be Remnant crawling all over this place.
Otóż to, patrzcie, jak mamy takie rzeczy do uzupełnienia, znaczy, że wiedz, że coś się dzieje. Lecimy. Lecimy. Pewnie będzie sporo tutaj porzuconych to jedno, plus po prostu będziemy się pewnie wbili w tych takich dużych przestrzeniach. Będzie trzeba sporo otwierać. Ja się pozwolę troszkę podnieść, wygodnie usadzić i możemy lecieć. To już nagrywam oczywiście jeden odcinek do przodu, bo na rano nigdy bym nie zdążył nagrać w normalnych okolicznościach. Nie podoba mi się to światło, które mi właśnie pada na twarz. O, już jest lepiej. Dobra. Dobra. Dzień dobry, witamy. Tutaj coś widzę. Do zeskanowania na pewno. Siema. Jeszcze coś? Widzisz, wróciłeś do domu, roślinko, maszynko moja. No, zdaje się, że wyjście jest jedno.
Jaal, what's your take on all this reincarnation stuff?
You're asking if I believe.
Yes, sure.
Not the way Esmos does.
No i gdzie są moje... Ale dupa, jestem wołowa, jak to zabija. O! To nie zdawałem sobie sprawy, że jest aż tak źle. Była woda z prądem, to mi mówili. To widocznie może być na tym polegać problem tej krypty.
Jaal, what's your take on all this reincarnation stuff?
You're asking if I believe.
Yes, sure.
Not the way Esmos does.
Mhm. Podejdźmy w takim razie tutaj. Połączmy z konsolą.
Dobra. Mamy pierwszą pułapkę. Dobra, więcej was matka nie miała, rozumiem. Już? Dziękuję. To już mamy zeskanowane te rdzenie tutaj, co tu są. Pojemnik jakiś się ostał. Oczywiście weźmiemy go. O. No nie wydaje się to być dobrym przejściem. Może coś przeoczyłem. Nie, Ignacy, to nie jest też dobre przejście. Tam coś jest jeszcze, sprawdźmy. Wykluczam, że trzeba iść absolutnie naokoło. Tam jest zamknięte podejście. W takim razie tu wydaje się być przejście. Na logikę. Mhm. A, czy będziemy robili takie dziarskie kółko, widzę. Krzyczą nam już tutaj ci porzuceni, słychać ich. Hej, o panie łamaczu. No, zdychaj. Ale tego bydła jest, co? No Wetra, ty mógłbyś się coś za osłonę schować. 30 poziom, a wiecie co to oznacza? Że możemy już wymaksować sobie ekwipunek. Nie ukrywam, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Skorzystajmy swoją drogą z tego. Ja bym tylko sobie zrobił... Ja Raiderem rozwijam, wiecie co? Pokażę wam. Technologia i system pomocniczy, żeby trochę O właśnie, mamy udźwig broni, to przede wszystkim bardzo fajna rzecz. Plus tutaj bym chciał technologiczny promień rażenia, może być. Czas trwania to też może być, ale tutaj to było... Które było? Do konstruktu, to było do konstruktu, ok. Technologiczny promień rażenia, czas trwania i tutaj jest czas ładowania mocy. No i rozpoczyna regenerację tarczy, kiedy aktywna jest moc technologiczna. Działa najwyżej raz na 12 sekund. Ciekaw jestem, czy to będzie działać w ten sposób, że jeżeli będę miał wezwanego naszego człowieka, to będzie działało. Zobaczymy, czy człowieka, robota, Wetra. Ty też chyba będziesz miał ten sam problem tutaj. Dokładnie ten sam problem masz co Jal. Akurat masz ten sam chyba set skilli, w sensie punktów skilli rozdany. Czyli 3 w główne i pierwszą pomocniczą do obrażeń. Dobra. No to lecimy. Okej. Nie wygląda to najbezpieczniej. To wydaje się być twój punkt słaby. O, ty w dupsko, ale to bije.
Dobra, pękło. O, w cholerę. Może wybuchnąć zaraz. Dokładnie to zrobiło. Dobra. Okej, to nie był łatwy przeciwnik. To trzeba oddać mu. Konstruktor. Myślałem, że będę mógł zbadać wasze szczątki chociaż. No, a tu widzę, że ząg. Dobra. Tędy chyba, nie? Tak by logika podpowiadała. Idziemy po pamiątkę tego rodową, tego naszego dżentelmena. Tu zdrowie sobie podleczymy, bo mamy trochę ranne. Dużo naboi dają. To zwykle źle zwiastuje, jeśli chodzi o rozgrywkę. Mhm. Chodźmy tu. Okej, leży. Mam cię. I've got you in my sights. Dobra. Nie, to tyle wydaje się być, jeżeli... O! Jajownik. Postawił swoje jaja, więc niewiele mogłem mu zrobić niestety. Sporo mają wtedy hapsów. Połączymy się z drzwiami, lecimy dalej. Wiekowe szczątki. Pamiątka po Zoraju.
Got it.
No to się nam udało.
Looks like it might have been some kind of glove or gauntlet. Smashed, though. Inside studded with contacts. Could have been used for some kind of input.
Now to Tarvos. I'm curious to see what happens.
Dobra, czy jest stąd jakieś szybkie wyjście? Tu i w prawo zdawałoby się. Ale nie sądzę, że mnie tak łatwo stąd wypuścicie i będę musiał chyba biec przez pół świata teraz. Dobra, to też nie zajmie jakoś strasznie, strasznie długo. Dobra, okej, czyli udało się to odzyskać. Kurde, no ja bym chciał przede wszystkim tu main quest zrobić, tak? Jak tam gdzieś skończymy ten główny, to ja mogę się bawić już te wszystkie poboczniaki i bez większego problemu, to mogę też robić bez was, ewentualnie zostawić was tylko z ciekawymi questami. A tymczasem z PDW. O, Kupson widzę, że online już jest. O, właśnie, jak w ogóle wy się nastawiacie na multiplayer? Kupson mnie pytał, czy chce sobie, żebym pograł. Znaczy, jeżeli, nie wiem, zobaczymy, jak długa będzie seria. Może sobie jakiś multiplayer na główny kanał wrzucę, zobaczę jeszcze. Na pewno jest to warte sprawdzenia.
Tak czy siak cała tutaj seria leci, może sobie multiplayer po prostu porobię poza, bo to chyba ma przełożenie jakoś do gry, więc może warto porobić tak multiplayera troszkę, żeby mieć jakiś troszkę buścików w samej już rozgrywce właściwej. Zobaczymy. No, open the door. Ogromna ta krypta jest, co?
Looks like we need to find another way.
Czemu? Nie rozumiem. Monumentalne są te ich krypty, naprawdę. Dobra. Lecimy do góry i do tych mędrców tam na ich górę musimy polecieć. Pomyślcie, że gdybyśmy nie wzięli tego waypointa, jaki by był dramat, co? To by było dopiero tragedia. A tak to jest w porządku. Dobra. Gdzie są moi ludzie? Ktoś pamięta wyjście? Tam, dobra. Bo już tylko musimy wyjść i może nie mogli się już waypointować, bo musimy wyjść chyba na powierzchni, żeby móc to robić. Dokładnie. Okej, teraz tak, szybko potrzebujemy się dostać. Co? Iść do rekarów. Okej. Tylko pytanie, czy wy jesteście na dole, czy na górze? To jest pytanie za milion punktów. Dobra, pójdźmy, zaryzykuję, że to jesteście na dole. Zaryzykuję. Bo na dole sobie też zrobiłem waypoint już, żeby nie musieć biegać. Ale mogą być na górze. I w istocie są. A jak tą windę postawić na nogi? To mnie jeszcze ciekawi. Bo na górze ją postawiłem. Gdzie nie przypisano punktów umiejętności? No tu ta winda powinna zjeżdżać gdzieś. Chyba. Worki, jakieś Enriocha czy coś. Nie pamiętam, gdzie ta winda była. Tam. Może ją się da jakoś z dołu, wiecie, aktywować tą windę, bo z góry było tam, że brakuje mi czegoś, a może faktycznie ją trzeba z dwóch miejsc zaktywować i wtedy działa. Tutaj logika by podpowiadała, że ta winda powinna gdzieś tu podjeżdżać. No, ale wygląda na to, że musimy podejść z innej strony. Spoko, to też nie będzie jakoś bardzo daleko, więc okej. Będziemy pogadać. Ja tam ci wszystkich w sumie wystrzelałem ziomków twoich, więc nie wiem, czy ta Zaria, czy jak ona się zwie, będzie chciała ze mną rozmawiać. No ale cóż, spróbujemy na pewno. Ładna jest ta planeta. W sensie jest ciemna, ale ładna. Podoba mi się level design na niej. Jest miłą odmianą od, wiecie, od Welt, gdzie biegaliśmy jakieś kurde kilometry długie. To jest to dosyć przyjemne, trzeba przyznać.
Okej, odblokował się nam quest teraz dla Turian, bo odblokowaliśmy przejście.
Just want to talk.
The Roka don't talk to aliens.
Zdychaj w końcu, no. Myślałem, że spadłeś już. Czyli trzeba było podejść, żeby odblokowało się przejście.
Reinforcements!
Gdzie?
Let them flank you!
Here they come.
Dojedźcie go. Dobra, mamy was.
Nice work.
Sprawnie. Czekajcie, tu jest... A, trzeba wejść do środka, żeby mi dali to. Dobra. I dopiero dla Turian zaraz się powinna ta misja otworzyć, żeby ich jakoś stąd wyeksportować.
Activating automated forward station deployment.
Dziękuję bardzo za stację. To miło z waszej strony. No dobra, faktycznie to jest ogromne bydle. Mamy zwiększoną zdatność Andromedy. I musimy się przedostać teraz tak. Tu mamy zaginioną siostrę. Znajdź rejestr w dawnym PLF. Siostra mędrca. No dobra. A ta misja dla... Zastanawiam się jeszcze ta misja dla... No dobra, nieważne, sprawdzimy. Terminal. Powrót na Tempest, wyposażenie. Moglibyśmy wrócić na Tempest i się ulepszyć. To jest jakieś rozumowanie, ale znowu zajmie to 300 lat teraz, więc ja myślę, że nie będę tego robił, tym bardziej mam 14 minut odcinka.
Above!
Hostile shuttle incoming.
Osłona. Szybkie są te rokary. Już? Tyle było? Cieszy mnie to. Kolejny adept. Tych broni to będziemy mieli do porozkładania na pewno. W bardzo niedalekiej przyszłości. Jest i pan Snajperinho. Chcesz się tak bawić?
Armoring up.
No dobra, jak się chcecie tak bawić, to ja mogę. O, cholerstwo. Dobra, kładź się spać.
Mogę hamów zlokalizować. Tu. Dobra. Lecimy do ich bazy w takim razie. Stary pelaw. Nie ma takiego szarpania się. Chamie. Tam był pan snajper, ale widzę, że już go nie ma. Dobra, lecimy upstairs. Trzeba iść wyratować ich, tak? O, ale tu ich jest! Ocie wluj. Zdechnij w końcu. Dawaj tego Adiego z kumplem, poróbmy. Pamiętasz taki stary filmik? Adi i kumpel? Mam cię. No i co? Tu mam cię. Znajdź Tavosa. I tutaj jest jeszcze jedna misja. Znajdź w rejestrze coś. Trzeba znaleźć jakąś konsolę pewnie z rejestrem. Tutaj mi wskazywało wcześniej. Tam zdaje się być jakaś konsola. O, coś mamy. System archiwów.
This thing's wrecked. Vines and computers don't mix.
Pathfinder, we might be able to reconnect power.
Okej. Tu? W jaki sposób chcesz przywrócić?
Cables. Could use these to reroute power to that console. Old generator. Might still work.
Naprawmy go. Bangla.
That should get that console up and running again.
Okej.
This is it. Amara Dozan. This must be her. They moved her across the planet.
Downloading information.
Let's get this to Amurd.
Dobra, to wykonaliśmy. To miło i lecimy po tego chłopaka. To jest ich szef cały, tak?
Aksu, coming! Aksu! Anyone!
You've killed men under
My charge. And now you'll crown that achievement by killing me too. And you, I know your face.
Nie, Paweł.
Why do you help these murderers?
Ryder is an ally. He's already helped the scientists at Dar Palev.
I know, and they should be ashamed. After all we've been through with the Kett. Tell me why you come here, so I know why I've died.
The sages on Mithrava think you could remember the location of the third monolith. Because you used to know where it is, in a past life.
The sages sent you. Those secretive fiend brains with their scuttling... They don't even care that their people are being enslaved and killed by Kett. My friends died for this?
I'm very sorry. I'm just trying my best to find the third monolith and save Havarl. I have an artifact or heirloom or something. I'm going to set it down, and I need you to take hold of it.
What? And?
I knew it. This was all bunk.
Wait. There are things like this in the museum on Aya. Ancient Angaran tech. This fits over a hand. Contacts on the inside for myoelectric control of... What did you do to me?
The third monolith. Do you know where it is?
Yes. Yes. But I don't understand how.
I need you to take me there. Please. If you do this, we can save Havarl. Together.
You're an alien. I can't trust.
Then let me try to earn your trust. Please.
Deep beneath the surface, but not far. Meet me here. These coordinates. I will guide you the rest of the way. Just let me compose myself first.
No i dobra, mamy spotkanie z nim przy wejściu do monolitu. Co tam w terminalu? Nowi obcy. Okej, poszukajmy ich tych dzienniczków cholernych. Angarski zwiadowca, czwóreczka, jest i Tavos. Dobra, słuchajcie, wygląda na to, że mamy całkiem niezły milestone zrobiony za nami. Wydaje mi się, że całkiem sporo zrobiliśmy. Naprawiliśmy tutaj też prąd swoją drogą. Warto wspomnieć, jest ten ich datapad. Pewnie by też trzeba pozbierać. Chcemy się z tymi ich głupotami porobić, bo to są te ich manifesty, trzeba pozbierać czy coś takiego. To są takie zbieroquesty dziwaczne. Takie same były na WL, których nie zrobiłem chyba ostatecznie. Jakoś to nie za bardzo mnie interesowało. One pewnie też wpływają na zdatność planety w jakiś tam sposób i całą gotowość inicjatywy. No dobra, to co? To przed nami mamy umierającą planetę, misję tutaj. Przy wejściu do zaginionego monolitu. Tutaj, czyli będzie trzeba przejść tędy, no i później już tam. Na szczęście to mam akurat zrobione. Patrzę jeszcze, czy gdzieś coś przegapiłem tutaj, jakąś matrycę wspomnień. Czyli będzie trzeba iść od tych, zajechać w dół i dopiero będzie ta matrycka. Musiałem ją jakoś przeoczyć. Tutaj jest umierająca planeta. Nie, to nie jest to wejście. A to?
To też coś było, ale nie pamiętam do końca co. Więc wiemy, co robić. Wiemy, co robić, a tym się już zajmiemy w kolejnym odcinku. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to był Mass Effect Andromeda. Widzimy się już za chwilę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.